No cześć, cześć, witajcie, jestem Tom The Mouse i startujemy z nową serią aktualnie, w sensie yy, teraz yy, nagram odcinek właśnie z nowej serii, pierwszy odcinek z nowej serii. To będzie seria, no, gdzie po prostu może nie daję, no daję wam pomysły na różne fajne budowle albo coś, w sensie pokazuję, o, pokazuję wam pomysły moje na różne właśnie fajne budowle, znaczy moim zdaniem fajne. No, no i dzisiaj chciałem wam pokazać przerobiony domek Villagera. Yy, przerobiony domek Villagera i też użyłem nowych bloków z jeden siedemnaście na przykład. Właśnie to jest ten domek przerobiony. Na przykład właśnie, ale użyłem z jeden siedemnaście na przykład tych e, takich e, dywanów jakby, w sensie, no nowe bloki ogólnie, drzewa takie tam. No i z zewnątrz on się prezentuje właśnie tak. Tutaj dorobiłem też właśnie na zewnątrz ten mini lasek. Yy, no ogródek jakiś, wiadomo, różne rzeczy. Yy, no, w środku on ma trzy piętra razem z piwnicą. Parter to tak wygląda. Taki dywan fajny zrobiłem, że jest normalny dywan i wełna, nie? W podłodze jakby. Dałem tutaj stolik, crafting, piecyk, jakaś baryłka. No i tyle. Drugie piętro to jest też jakaś skrzyneczka, sypialnia taka ogólnie. I na górze schowek też na różne rzeczy, nie? No, można też zmienić na przykład łóżko na zielone. Ładniej będzie, bardziej będzie pasowało. I ogólnie tak a propos łóżka, no balkonik, ale a propos łóżka to robię mapę. Yy, mapę, którą kończę nie wiem kiedy, ale robię. I po prostu wam mm, wyślę link do pobrania, jak już się skończę. No i będziecie mogli sobie zagrać, nie? <clears throat> No, no i y, piwnica. W piwnicy w sumie najwięcej jest, y, bo są tu, znaczy tak najwięcej się jakby dzieje. Tu jest też najwięcej bloków z jeden siedemnaście. No. No to tak się właśnie prezentuje piwnica.
Prawda? E, no. I teraz możecie się zapytać, skąd wziąłem to. W sensie, jak ja tutaj to położyłem i w ogóle. To jest normalny item frame, znaczy w sumie nienormalny, tak samo tutaj. E, go się bierze komendą, on jest niewidzialny po prostu. I też e, wam powiem, jak wziąć, bo w aktualnej wersji jeden siedemnaście nie dodali jeszcze sakwy. Nie? Nie dodali jeszcze sakwy, ale można ją wziąć e, komendą. I wam właśnie pokażę teraz. E, na niewidzialnego item frame'a komenda jest taka, czyli normalnie give. E, tutaj wybieramy selektor, może być też na przykład małpa P, czyli najbliższy gracz, S, czyli ja. Normalnie item frame i teraz tutaj dodajemy y, entity tag, czyli taka może nie funkcja, ale takie, no nie umiem wytłumaczyć, po prostu entity tag i niewidzialność jeden B, czyli na zawsze i w ogóle, nie? No i enter, niby normalny ten, niby normalny item frame, ale jak go położymy, to nie trzeba żadnych tekstur packów ani nic. Jak go położymy, to jest niewidzialny. Nawet jak nakierowujemy tutaj, to nie widać y, jakby obramówki item frame'a. Tak jak... A nie, dobra, normalnie też nie widać, nie widać, nieważne w sumie. Ale możemy położyć grzybka na przykład. Nie wiem, o. I fajnie to się sprawdza na przykład, o. Teraz wam pokażę. Też taki pomysł. Teraz mi wpadł do głowy. Na przykład jak robimy jakąś ścieżkę taką nieregularną, to możemy dać tak. I takie, wiecie, leżące kamienie czy coś zamiast dawania guzików normalnych. Yy, no. No, ale dalej. I teraz jak wziąć tą sakiewkę? No to po prostu też wpisujemy ukośnik give, małpa P i to się po prostu, bo to jest, ale normalnie na survivalu czy z ekwipunku yy, bundle, czy coś takiego, nie? Nie można tego wziąć, nie? Bo jeszcze pracują nad tym. No i normalnie mamy sakwę, która działa, ale zobaczcie, normalnie na kreatywie jestem i nie ma niczego takiego jakby, no nie ma po prostu, nie? A tutaj mamy. No, no i to taki króciutki odcinek, sześć minut. Yy, chciałem wam po prostu pokazać w następnym odcinku zbudowania. Możecie też tak w ogóle mi dawać jakieś pomysły na odcinki czy coś, nie?
W następnym odcinku budowania pokażę wam, jak zrobić fajne studio. Takie, znaczy może nie studio, a bardziej takie studio, nie gdzie youtuberzy nagrywają, tylko jak macie jakieś na przykład T V N czy coś, to są te wiadomości, nie? No to takie studio spróbujemy sobie zbudować. Też tam będzie różne dodatkowe bloki. No. I widzimy się w następnym odcinku, więc pa pa.